Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie. Chciałem was poinformować, tak jak w tytule widać, że jadę na Pyrkon i będę od jutra do niedzieli. Słuchajcie, tak. Więc prawdopodobnie, znaczy na pewno możecie mnie spotkać na e, Międzynarodowych Targach Poznańskich, na Pyrkonie samym, ale gdzie dokładnie, to wam nie powiem, bo będę się kręcił praktycznie wszędzie. Będę starał się jak najwięcej zobaczyć, dlatego po prostu jak ktoś mnie złapie, to po, po prostu podejdźcie, zagadajcie i nie wahajcie się, tak to będę ja, bo jadę. Eee, możliwe, że zjawię się na tam jakimś spotkaniu E S A, które jest tam organizowane w sobotę o trzynastej bodajże, eee, więc to jest możliwe. Mm, no, no i właściwie to jest to. Eee, zapraszam serdecznie na, na, na Pyrkon, jak ktoś nie był. Eee, opłaca się zobaczyć przynajmniej raz w życiu coś takiego. Ciężko to nazwać już konwentem, bo to bardziej takim czymś jest wszystko, ale można powiedzieć, że takie pierwszy taki eee, konwent dla kogoś, bo to nie jest konwent, ja tego już wolę nie określać konwentem. Konwent to jest w szkole, kiedy jest pełno mango z dżebów i, i, i ten, i latają po, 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 po korytarzach i krzyczą głupie rzeczy i są głupio przebrani. A tutaj na Pyrkonie to już nie jest konwent, to jest bardziej impreza masowa i, i nie można tego według mnie nazywać takim konwentem. Znaczy, jasne, to jest konwent w założeniu, ale, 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 ale bardziej, bardziej mi to przypomina imprezę masową, event. Mimo wszystko zapraszam serdecznie, bo to w jakimś stopniu jest ciekawe przeżycie. A jak ktoś jest z Poznania, na pewno może podejść, ma blisko, a jak nie jest, to też zawsze podjechać. Ja na przykład z Bydgoszczy jadę, też kawałek jest. Więc zachęcam i mówię, do zobaczenia nas na miejscu. Pamiętajcie, żeby mnie łapać. Do zobaczenia, na razie, cześć.